Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zwiedzanie przez Bieganie. Jestem na krakowskim rynku, za mną kościół mariacki, sukiennice, wiele innych zabytków. Dzisiaj <laughs> razem z Zarządem Infrastruktury Sportowej w Krakowie zapraszam Was na rekonesans nowej trasy maratonu krakowskiego. W tym roku trasa została zmieniona, nie ma dwóch pętli, tylko jedna. Biegniemy z rynku krakowskiego do Nowej Huty i wracamy z powrotem. Wielu z Was na pewno będzie miało chwilę, aby podnieść głowę i popatrzeć po krakowskich zabytkach. Dzisiejszy odcinek właśnie jest dedykowany tym, którzy chcieliby popatrzeć sobie w lewo, popatrzeć w prawo i zastanowić się, gdzie ja jestem dokładnie w tym Krakowie i co ja widzę. Start! Biegnąc ulicą Grodzką dobiegamy do Wawelu, stamtąd zaraz kręcimy w stronę Alei Trzech Wieszczy, kawałek alejami i wbiegniemy na krakowskie Błonia.
Najpierw rynek, później ulica Grodzka i od razu Wawel. Tak wygląda widokowo początek maratonu krakowskiego.
Znajdujemy się na Alejach Trzech Wieszczy. Przebiegniemy alejami kawałek za Muzeum Narodowe, tam będzie nawijka. Biegamy na krakowskie Błonia. To centrum biegaczy, można powiedzieć. Biegnąc tą alejką za moimi plecami, po prawej stronie jest stadion Wisły. W stadionie Wisły Kraków jest biuro maratonu krakowskiego. Tam też jest oficjalny parking. Tam najlepiej zostawić samochód i sobie ten kawałek do rynku, nie wiem ile to będzie kilometr, dojść czy też dobiec. Następnie przebiegniecie nad Rudawę, to jest taka rzeczka, stamtąd doskonały widok na kopiec Kościuszki, a później minie się stadion Cracovii, no i z powrotem na aleję w kierunku Wisły.
Przekraczając Wisłę z mostu, ukazuje nam się znowu wspaniały widok na Wawel. Ruch jest teraz straszny, ale jak będziemy biegli maraton, to nie będzie tu żadnych samochodów.
Dobiegamy do ronda Grunwaldzkiego, robimy zawrotkę i wracamy kawałek asfaltem i znowu wbiegamy nad Wisłę. W międzyczasie naszym oczom ukazuje się wielkie centrum kongresowe, no i oczywiście Wawel. Opuszczamy stare zabytki Krakowa, opuszczamy Stare Miasto. Po lewej stronie będzie Kazimierz, a po prawej stronie Podgórze. Wisła oddziela od siebie te dwie części miasta. Bardzo fajny fragment trasy. A za moimi plecami słynna kładka Bernatka. Coś takiego jak we Wrocławiu most na Ostrowie Tumskim. Tutaj zakochani przypinają kłódki, więc jak przyjedziecie na bieganie ze swoim partnerem lub partnerką, to możecie sobie dzień wcześniej przypiąć tutaj kłódkę. Wisłę po raz drugi przekraczamy na moście. Rozpościera się z niego widok na Zabłocie, gdzie przed chwilą biegliśmy, oraz na Nową Hutę.
Tauron Arena to największy tego typu obiekt w Polsce. Wielkie koncerty, wielkie imprezy, fantastyczna przestrzeń w środku. I co najważniejsze, tutaj ma metę krakowski półmaraton. Miałem tą przyjemność finiszować właśnie tutaj w środku, w tej wielkiej hali, przy tym hałasie ogromnym publiczności, przy tej dynamicznej muzyce. Naprawdę fantastyczny bieg, na który też warto, żebyście przyjechali sobie do Krakowa. Po minięciu areny czeka nas bardzo długa, prosta, aż za plac centralny do ulicy Klasztornej. Przemieszczając się w kierunku Nowej Huty, mijamy kompleks AWF-u razem z wielkim parkiem, w którym co tydzień odbywają się treningi przygotowujące chętnych do Cracovia Marathon, a po lewej stronie znajduje się Park Lotników oraz Muzeum Lotnictwa. Cały czas długa prosta, od areny przez Rondo Czyżyńskie po plac centralny, który pięknie wyłania się już naprzeciwko nas. Dobiegamy do placu centralnego w Nowej Hucie. To bardzo ważne miejsce nie tylko dla Krakowa, ale również i dla Polski. Nowa Huta to bardzo charakterystyczna zabudowa. To główne arterie, długie, proste, szerokie, prowadzące do tego centralnego miejsca. Porozglądajcie się trochę, jak będziecie biegli, bo ta zabudowa, ta architektura jest naprawdę warta uwagi. Patrzcie na bramy, patrzcie na filary, patrzcie na afisze. Naprawdę Nowa Huta to super miejsce do wycieczki krajoznawczej. Dobiegamy do ulicy Bulwarowej. Tutaj robimy nawrotkę i zaczynamy wracać z powrotem. Jeśli jak będziecie robić nawrotkę patrząc w prawą stronę, będziecie mogli dojrzeć wejście główne do Huty Sendzimira, dawniej Huty imienia Lenina, i dalej po prawej stronie wielki, piękny zalew Nowohucki. Teraz kierujemy się w urokliwe alejki Nowej Huty i wracamy z powrotem w kierunku placu centralnego. Mijamy po raz drugi Tauron Arenę, lekko pod górkę na wiadukcie, a później już lekko z górki i będziemy dobiegać nad Wisłę. Dla mnie to jeden z fajniejszych odcinków, więc nie pozostaje nic innego, tylko napierać do tej mety. Znowu wracamy pod Wawel i stąd już tylko 2 kilometry.
Jak wam się uda, to może zobaczycie, jak smok zieje ogniem.
Ostatni fragment krakowskiego maratonu. Długi finisz ulicą Grodzką. Dla niektórych jest to dosyć duże wyzwanie, ponieważ wbrew pozorom jest to lekko pod górkę. Mam nadzieję, że dla Was ten finisz to nie będzie umieranie, tylko triumf z łapami do góry i na tej prostej po prostu na kilometr zrobicie swoją życiówkę.
Meta maratonu znowu na rynku w Krakowie. Cudowne miejsce, gra Hejna Lista. Adam Mickiewicz na Was patrzy i przybija Wam piątkę. Życzę Wam, aby ta trasa maratonu była równie fajna, tak jak dzisiaj, żeby świeciło słońce, nie było smogu, abyście pobili wszystkie swoje życiówki. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, oczywiście łapa w górę, subskrybujcie kanał i komentujcie. Zapraszam również na Instagrama. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!